10 rzeczy, których mężczyźni uczą się zbyt późno w życiu. 1. Im mniej mówisz, tym ważniejsze są twoje słowa. 2. Nie bierz wszystkiego do siebie. Nie każdy myśli o tobie tyle, co ty sam. 3. Skupiając się na problemach, mnożysz je. Skupiając się na możliwościach, tworzysz szanse. 4. Choć teraz boli, kiedyś zrozumiesz, że te trudności zmieniły twoje życie na lepsze. 5. Zawsze jest powód, dla którego spotykasz ludzi. Albo oni zmienią twoje życie, albo ty zmienisz ich. 6. Nie bój się nowości, bo życie nudzi się w granicach tego, co znane. 7. Gdy ignoruje cię ktoś ważny, twój mózg reaguje jak na ból fizyczny. 8. Czasem nie doceniasz chwili, dopóki nie stanie się wspomnieniem.